Spotkałem znajomego fleciarza.
Nie nagrywaj mnie.
Będzie cenzura, spokojnie. A tutaj mamy... Nie wiem, kim ty jesteś. Kim pan jest? Co ty tam gadasz? No i idziemy coś tam sobie nagrać.
Ja tam pójdę, a ty się położysz tam.
No dobra. O, a to w ogóle nowość. Ja może to coś też damy jakoś.
Numer 33, akcja.
I to jest właśnie manipulacja faktami, moi drodzy. Tak naprawdę to jest rok 2020.
Także witam Państwa bardzo serdecznie z tej strony Dos Patrikos i zapraszam Was na kolejny afterek z serii Uroki Odolanowa.
Jej!
Ze mną jest tutaj Patryk, ja jestem Patryk, dlatego Dos Patrikos, nie?
Pan reżyser. Pan reżyser.
Jak widać, jestem świeżo po fryzjerze, jest nielegalne, no ale ja poszedłem.
A ja sam się strzygłem i muszę teraz nosić czapkę.
No, bo jego włosy wyglądają jak afro murzyńskie.
Nie, ja się sam strzygłem, tylko wygoliłem sobie literę L na głowie. A tutaj mamy zrujnowane podwórko. A to jest maj, lecz nie pachnie Saska Kępa.
Nie pytają cię.
O my, oni wy, oni wy, oni my, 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 oni.
Nie pytają cię, walczą ostrym cieniem mgły. Nie pytają cię o imię, walczą ostrym cieniem mgły.
Tak, tak. Silne ręce ratowników, wszyscy razem chwała im.
A tam trzymają braci Pectus.
Wirus nazywa się Huchuyama. Okej, tutaj jak widzimy jest bardzo zanieczyszczone podwórko, które należy do Kaka Łążnego.
Spierdalaj!
<laughs>
Przyjdź, Duchu Święty, ja pragnę, o to dziś błagam Cię. Przyjdź w swojej mocy i sile, radością napełnij mnie. Te kwiatki mi się podobają strasznie.
Ładne widoki, ładne słodziaki.
Więc tutaj ludziom nie chcę za bardzo wjeżdżać do domu.
Miły wieczorek z Patryczkiem.
A tu mamy zakaz znowu. W każdym razie, no, to chyba koniec tej scenki.